Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Kaja Klimek. W internecie możecie mnie znaleźć jako Kajutex. Bardzo się cieszę, że się spotykamy przy tej pięknej okazji, jaką jest pokaz filmu Nie tak miało być w reżyserii Amandy Kernell. Pokaz organizowany jest przez Ambasadę Szwecji w Polsce. Wspaniały fanpage, jeden z moich ulubionych. I cóż, że ze Szwecji, czyli Ambasada Szwecji w Polsce stoi za tym eventem. Możemy ten film oglądać w internecie przez najbliższych kilka godzin. Jest 26 marca, w godzinach między 19 a 24 film będzie dostępny i za symboliczne 5 zł, które w całości przeznaczone będą na wsparcie dla Ukrainy, a konkretnie na wpłatę dla Polskiej Akcji Humanitarnej. Tutaj, żeby nie pomylić tych wszystkich rzeczy, zerkam sobie w notatki. W ramach akcji SOS Ukraina, w której oczywiście wszyscy bierzemy udział. Wszelkie szczegóły w evencie, w którym się spotykamy, czyli obejrzyj szwedzki film i wesprzyj Ukrainę. Pokaz filmu online, Nie tak miało być. Wspaniała inicjatywa, popieram, wspieram, cieszę się, że tutaj się pojawiam, bo jesteśmy też na moim kanale na YouTubie, w którym spotykam się z kinem, z komiksami, rozmawiam z różnymi ekspertami, krytykami filmowymi, twórcami itd., itd. Ale też tworzę takie właśnie pogadanki po seansie, w ramach których opowiadam o filmach, przybliżam ich charakterystykę, osadzam je w kontekście kulturowym, filmowym, no i generalnie opowiadam, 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 gadam, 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 więc bardzo się cieszę, że możemy się spotkać przy okazji tego właśnie filmu. Ale zanim o nim kilka słów, oczywiście jako że pewnie część z Państwa, część z Was ogląda tę pogadankę nie oglądając jeszcze filmu, który dopiero po seansie pogadanki będziecie oglądać. Część oczywiście może w każdej chwili ten film sobie zobaczyć również później. Muszę przybliżyć kontekst, dla którego to się w ogóle wydarza, bo to jest tak zwana magia internetu. Przyjaźnimy się z ambasadą Szwecji, kiedy są filmowe eventy, czasami biorę w nich udział, czasami coś opowiadam, czasami rozmawiam z twórcami, więc nie zaskoczyło mnie tak bardzo, że na fanpage'u zostałam otagowana w tym właśnie evencie w stylu Kajutex zwróć uwagę. Z radością odpowiedziałam, super, będę szerować, chętnie zobaczę film. I wtedy jedna z naszych wspólnych followerek, pani Agnieszka, którą serdecznie tutaj pozdrawiam, napisała, a może tak pogadanka po seansie? Ja oczywiście z entuzjazmem odpowiedziałam, jasne, czemu nie? Chętnie. I dosłownie kilkanaście minut później miałam w skrzynce mailowej zapytanie od wspaniałych pań z ambasady Szwecji, czy może nie zechciałabym zrobić takiej właśnie pogadanki. Także w ramach tej naszej przyjaźni polsko-szwedzkiej kulturowej wymiany ponownie spotykamy się właśnie ze szwedzkim kinem, żeby je przybliżyć, żeby trochę zarysować kontekst dla tego filmu. Postaram się nie spoilować, jako że nie wszyscy ten film już widzieli.
Tak jak chyba się domyślacie, uważam osobiście, że warto. Jest to bardzo interesująca opowieść o przynajmniej kilku kwestiach. No i właśnie tak, żeby za dużo nie zdradzić, przybliżę jej kontekst w następnych kilka minut. Także warto by było tutaj zacząć od tego, co będziemy widzieć na ekranie. Tutaj będą pojawiały się teraz screenshoty czy obrazy z tego filmu, ale one nie wnoszą tak wiele w samą opowieść, po to, żebyście mogli poznać właściwie historię Alice i jej rodziny na własną rękę, ale zwróćcie uwagę, że w tych kadrach, które widzicie, takim dojmującym sygnałem wizualnym i estetycznym jest tak zwany mały człowiek w dużym kadrze. Oczywiście może nam się to kojarzyć z estetyką bardzo różnych filmów. Nie dalej jak w zeszłym roku mogliśmy oglądać taki film Zielony Rycerz Davida Lowery'ego, gdzie Zielony Rycerz, czyli Sir Gawain z legend arturiańskich, przemierzał przestrzeń, wędrując z jednej strony kadru na drugą stronę kadru de facto. Także takich pomysłów realizacyjnych po to, żeby pokazać samotność bohatera, rzecz jasna, to, że jest wyobcowany, trochę zmarginalizowany, trochę wyrzucony właściwie poza swoją historię i dopiero musi się w niej osadzić. Takich sytuacji również w kontekście naszej bohaterki, czyli Alice, będziemy mieć sporo. Ten wątek warto tutaj mieć gdzieś z tyłu głowy. Faktycznie ta opowieść opowiada, opowieść jak każda opowieść opowiada o bohaterce, która zmaga się z przestrzenią rozumianą też jako pewien krajobraz emocjonalny. I ten chłód nie tylko szwedzkiej zimy, podczas której przynajmniej część filmu się toczy. Jego oryginalny tytuł to Charter i nie jest to zupełnie przypadkowa sytuacja, ale tak jak mówię, zdradzać tutaj wszystkiego nie chcę. To jest jednak wymiar istotny dla opowiadanej historii. Także samotna bohaterka, która z czymś się zmaga, to rymuje się również z tym, o czym mówiła Amanda Kernell, kiedy poszukiwała odtwórczyni tej głównej roli. Zależało jej na tym, żeby to była współczesna, wojownicza księżniczka, która ma potężną dozę uczciwości w swoim sercu, więc to jest jakaś niesamowita moc. I faktycznie również aktorka, która odtwarza rolę Alice, ma tą uczciwość i szczerość wypisane na twarzy. Jest bardzo dobrą aktorką, świetnie potrafi oddać ów krajobraz mentalny i emocjonalny, z którym jej bohaterka musi się zmagać. No ale to nie jest tylko opowieść o właśnie jednej kobiecie zmagającej się z przestrzenią, tak jak w tych kadrach widzieliście, że tu mamy szwedzką zimę, również pływanie w morzu, ale też maleńka figurka w wielkim kadrze. To oczywiście gdzieś też przywołuje takie mentalne krajobrazy Kaspara Dawida Friedricha, czyli takiego romantycznego malarza, który pokazywał relacje między człowiekiem a akurat przyrodą właśnie w takim kontekście. Więc z jednej strony ona, ale z drugiej strony jej relacja. Jej relacja z dziećmi, z Eliną i Vincentem, z którymi spędza właściwie bardzo mało czasu, jest od nich trochę odcięta, to widzimy zresztą zaraz na samym początku filmu, więc nie spoiluję tutaj za dużo. I warto zwrócić uwagę w kontekście tego filmu na młodych aktorów. To są oczywiście, to nie jest może oczywiste, ale są to debiutanci i sama reżyserka mówi, że bardzo jej zależy, kiedy obsadza młodych aktorów w swoich filmach, a nie robi tego tutaj po raz pierwszy, na pewnej wiarygodności. Oczywiście młodzi aktorzy, jak to młodzi aktorzy, niekoniecznie zawsze są przekonani do tego, żeby wystąpić w filmie. Tutaj też ten proces w ich przypadku był dosyć długi, ale całe szczęście się udało i no, niebagatelna jest ta stawka, bo jednak pokazanie relacji, pokazanie tych emocji, które w owej relacji między matką a dziećmi tutaj zobaczymy, to nie tylko zadanie dla reżyserki czy odtwórczyni roli matki, ale również dla samych dzieciaków. Zwróćcie szczególnie uwagę na aktorkę młodą, odtwarzającą rolę Eliny, bo jest to coś niebywałego. Zazdroszczę Amandzie Kernell w imieniu różnych reżyserów, którzy mierzą się z obsadzaniem dzieciaków w swoich filmach i nie zawsze wychodzi to tak dobrze jak tutaj, bo cytując Krzysztofa Kieślowskiego, nie ma nic gorszego na planie filmowym niż dzieci i zwierzęta. Tak kiedyś powiedział i wielu reżyserów to powtarza, ale dla Amandy Kernell nie jest to aż tak wielkie wyzwanie, bo ona ma już za sobą film Krew Samów, w którym właśnie pracowała z bardzo dużą ilością młodych aktorów. Tam główna bohaterka, z kolei uwielbiam Amandę Kernell za te jej określenia, miała być jak Katniss Everdeen, czyli bohaterka Hunger Games, Igrzysk Śmierci, grana fantastycznie swego czasu przez Jennifer Lawrence. Właśnie miała być taką dzielną, młodą dziewczynką, która potrafi wziąć sprawy w swoje ręce, obronić młodszych i jest trochę zbuntowana w imię wyższej sprawy. To oczywiście poprzedni film Amandy Kernell. Ja miałam okazję też zobaczyć kiedyś jej, tak już przechodząc do samej twórczości reżyserki, miałam okazję zobaczyć kiedyś jej krótkometrażowy film pod tytułem I Will Always Love You Klingen. To był bardzo ciekawy film. Znowu chłód, przestrzeń, dystans, bohater, który musi się zmierzyć z konsekwencjami swoich decyzji właściwie. Jest w swojej społeczności niezbyt mile widziany ze względu na porzucenie swojej ciężarnej dziewczyny i próbuje podczas imprez, podczas zimowej nocy znaleźć drogę do tej właśnie społeczności. No jako żywo gdzieś tutaj pobrzmiewają takie tematy, które też są bliskie chociażby naszemu ulubieńcowi, czyli temu reżyserowi, który łączy Polskę i Szwecję we wspaniały sposób. Mam na myśli oczywiście Magnusa von Horna, jego film Intruz, czyli właśnie ten moment, w którym Tragiczne wydarzenia, źle podjęte decyzje sprawiają, że bohater nie może wrócić do domu. I rozumiem tutaj ten dom oczywiście też jako pewną metaforę rodziny, metaforę społeczności, która, jak wiemy doskonale, w Szwecji jest bardzo silna. Potrzeba bycia częścią stada, większej grupy i osadzenia w tym kontekście, łącznie z tym paradoksalnym indywidualizmem, o którym chociażby kiedyś opowiadał w swoim filmie Szwedzka teoria miłości Erik Gandini. To jest coś, co rządzi jednak, mam wrażenie, światem skandynawskim. No i gdzieś ta bohaterka, czyli Alice z filmu Nie tak miało być, ów Klingen, młody chłopak, który, Conny, on się zresztą nazywał w polskim tłumaczeniu tego tytułu, który próbuje znaleźć dla siebie nową drogę. No i bohater w filmie Intruz Magnusa von Horna. No gdzieś coś łączy te postaci i też ten trudny krajobraz rodzinny. Amanda Kernell w wywiadach mówiła, że ten temat jest jej wyjątkowo bliski, bo sama pochodzi z rodziny, w której był konflikt, w której doszło do rozwodu. Zresztą sama mówi, że obserwuje tę sytuację wokół siebie nieustannie. No cóż, żyjemy w społeczeństwie bardzo nowoczesnym i elementem tej nowoczesności i współczesności jest również duża ilość rozstań i ta sytuacja, w której znajdują się również dzieciaki, czyli mierzenie się z tym, że już ta bezpieczna przystań, jaką był dom, może zmienić się w dwie, albo że pojawiają się jakieś wyzwania, trudne wybory, często też decyzje rodziców i ich emocje nie zawsze idą w zgodzie z dobrem samych dzieciaków. Więc gęsta, gęsta sytuacja i z taką też mamy do czynienia w tym filmie. Sama bohaterka w różny sposób próbuje wybrnąć z tego impasu, w którym się znalazła. Podejmuje spontaniczne, emocjonalne, posiadające różne konsekwencje decyzje, ale próbuje cały czas, i to jest dla mnie imponujące w tym filmie, znaleźć drogę do serc swoich dzieci. Jest w tym filmie taka scena, którą ja szczególnie ukochałam. Nie będę mówiła dokładnie, co tam jest śpiewane, ale jest to scena, w której spotykają się właśnie zarówno dzieci, jak i matka, żeby wykonać pewien utwór muzyczny w ramach karaoke. Ja osobiście boję się karaoke, ale gdybym miała kiedykolwiek zaśpiewać, to prawdopodobnie wybrałabym tę samą piosenkę, na którą tutaj stawia Alice. Tak może zasugeruję, ale nie zdradzę, żebyście nie wszystko wiedzieli o tym filmie i nie wszystko mieli, że tak powiem, obejrzane oczami Kai Klimek. Ale co jest ciekawe, ta scena, w której dochodzi do pewnego przełomu i która jest dosyć istotna w relacji między matką a dziećmi, Ona się wpisuje w taki szerszy nurt scen, które już widzieliśmy w różnych filmach. Filmy ze sobą rozmawiają, to rzecz jasna. Są bardzo intertekstualne, nawiązują do siebie nawzajem, ale scena śpiewu, często takiego właśnie śpiewu publicznie albo śpiewu, który zbliża bohaterów do siebie, śpiewu, który ma pomóc rozwiązać jakiś problem, który jest takim punktem zwrotnym. To jest coś, co w kinie spotykamy. Dla mnie takim mocnym przykładem na pewno będzie tutaj scena śpiewu w filmie Mama w reżyserii Xaviera Dolana, który też jest trochę w polu zainteresowania samej reżyserki, gdy mowa o wyborze historii do opowiedzenia, bo dla przypomnienia film Dolana to też opowieść o bardzo trudnych relacjach między matką a synem w niedalekiej przyszłości, kiedy rodzice mogą podejmować decyzje na temat tego, czy ich dzieci będą z nimi, czy nie będą z nimi. Jest to świat Kanady trochę w równoległym świecie, w którym obowiązują prawa, jakie w naszych społeczeństwach nie mają racji bytu w tym momencie, ale wpływa to oczywiście na relację, jaka się tutaj układa między synem a matką. No i nie jest to też prosty świat, w którym przyszło im żyć, no ale scena śpiewu, poza słynną sceną rozszerzania kadru z tego filmu, która jest jednak niesamowitym momentem w tej historii, to jest coś, co bardzo mocno zapadło mi w pamięć. Oni tam śpiewają na dodatek piosenkę Celine Dion, więc najczęściej to są właśnie jakieś hity, jakieś przeboje, które bohaterzy albo bohaterki odśpiewują na ekranie, czasami do nich również tańczą, zresztą w Mamie Dolana tak właśnie jest. I to jest taki moment zwrotny. I podobnie będzie w tym filmie. Niewiele tutaj opowiadając, zwracam Waszą uwagę na ten właśnie moment. Zresztą takich filmów, które gdzieś, czy seriali, które z leczącej funkcji śpiewu czynią swój temat, mamy całkiem sporo. Niedługo w kinach japoński film Belle w reżyserii Mamoru Hosody, który właśnie o tym opowiada, o przełomie, jakim może być dla bohatera albo bohaterki moment, kiedy wyśpiewa swoje emocje. Tymczasem, jeśli mogę Wam polecić coś, bo jesteśmy też w internecie, więc streaming jest tutaj dobrym tematem. W serwisie HBO Max mamy taki serial Ktoś Gdzieś, gdzie bohaterka przeżywa jakby swój czas dojrzewania i dorastania właściwie po raz drugi w wieku średnim i śpiew jest dla niej też taką metodą radzenia sobie z trudną rzeczywistością. Wspaniała Bridget Everett w roli głównej w tym serialu. Serial jak ciepły kocyk. Serdecznie polecam, bo pozwala się przegrupować i dodać sobie troszeczkę energii w tych trudnych czasach.
Oczywiście poza takimi momentami jak ten, na który zwracam uwagę, czy poza trudnymi relacjami, z którymi mamy do czynienia w tym filmie i relacjami również na linii rodzice-dzieci. Zresztą sama reżyserka mówi, że dla niej ten film to jest trochę love story o matce i córce. Zwróćcie może uwagę na to, czy właściwie ten temat jakoś dla Was wychodzi na plan pierwszy w tym filmie. To ten film zdecydowanie wpisuje się też w opowieść o rozpadzie rodziny, o tym, jak rodzina staje się właściwie czymś, co jest na wertepach, lekko rzecz ujmując. Mnie przypomina też ten konflikt, który widzimy tutaj między bohaterami, czyli rodzicami, sprawę Kramerów. Klasyczny film z Dustinem Hoffmanem i Meryl Streep, gdzie właśnie konflikt rodziców jest tematem głównym. Rozwód, rozstanie, decyzja o tym, kto zajmie się dzieckiem, kto będzie miał prawa rodzicielskie. No to jest temat, który dla kina jest bliski. Reżyserzy i reżyserki często sięgają po niego właśnie również ze względu na swoje doświadczenia. I tak jest w przypadku Amandy Kernell, o czym mówiłam już chwilę temu. Ale rodzicielstwo na ekranie niejedno ma imię. Gdybym miała gdzieś ten film postawić pomiędzy jakimiś dwoma biegunami, to przypomina mi się film Taken z Liamem Neesonem, ze słynną sceną ojca poszukującego swojej porwanej córki, który do telefonu mówi, że właściwie nigdy się nie poddam i znajdę cię i zabiję cię. To jest taka klasyczna scena, która stała się nawet memem takiego ojca, na którego zawsze można liczyć. Więc z jednej strony mamy właśnie takich rodziców, którzy wszystko zrobią, żeby pomóc swoim dzieciom, uratować swoje dzieci, być ze swoimi dziećmi. Z drugiej strony przychodzi mi na myśl nowy film, który można obecnie oglądać w polskich kinach, zresztą też nominowany do Oscara. Debiutancki film znanej amerykańskiej aktorki Maggie Gyllenhaal, film pod tytułem Córka z Oliwią Colman w roli głównej, czyli decyzje podejmowane przez matki dotyczące macierzyństwa, relacji z dziećmi nie zawsze są, nazwijmy to tak, bardzo mocno osadzone w tradycyjnie rozumianych rolach społecznych, więc gdzieś na tym spektrum właściwie od jednego do drugiego znajduje się Alice. Czasem bywa jak Liam Neeson, czasem bywa jak bohaterka grana przez Oliwię Colman, co w mojej ocenie czyni z niej naprawdę bardzo, bardzo interesującą postać na ekranie. I jeszcze ten jej sposób odgrywania emocji i zaangażowanie w rolę sprawia, że ten film jest naprawdę czymś niesamowicie interesującym.
i takim do zapamiętania, powiem szczerze. Tytuł Nie tak miało być brzmi rozpaczliwie, ale czy tak ta historia się toczy, to już oczywiście sprawdzicie sami, oglądając go. Tak jak mówiłam na początku, my się tutaj spotykamy w związku z eventem Obejrzyj szwedzki film i pomóż i wesprzyj Ukrainę, ale myślę, że taka pogadanka dotycząca tego właśnie filmu Amandy Kernell może przydać się też widzom, którzy obejrzą go przy innej okazji. Także bardzo się cieszę, że mogłam tutaj kilka słów na ten temat powiedzieć. Nic nie zaśpiewałam, aczkolwiek o śpiewaniu mówiłam. Robimy, co możemy. Bardzo się cieszę, że Ambasada Szwecji też wspiera na bardzo różne sposoby, co widzimy chociażby na jej fanpage'u, Ukrainę. Zresztą te kolory niebieski i żółty do czegoś zobowiązują. Ja dzisiaj troszeczkę w tym temacie. Także życzę wszystkim bardzo dużo energii. Życzę też momentów oddechu. Kino je daje, kino pozwala odpocząć, zregenerować siły i przejść dalej do przodu. Życzę nam też takiego samozaparcia, jakie ma Alice, czyli główna bohaterka Nie tak miało być. I życzę wszystkim wspaniałych wrażeń filmowych. Oczywiście zapraszam również na mój kanał, gdzie znajdziecie pogadanki na bardzo różne tematy. Dziękuję wszystkim za uwagę i do zobaczenia. Pewnie wkrótce spotkamy się również przy okazji filmowej organizowanej przez Ambasadę Szwecji w Polsce. Także tusen tack, siena i do zobaczenia.